Cześć! Witajcie w Europeanie. Ja jestem Małgosia i będę Waszym przewodnikiem po naszych archiwach. Europeana.eu zapewnia dostęp do milionów pozycji cyfrowych, takich jak dzieła sztuki, książki lub utwory muzyczne. Nasza strona jest dostępna w 24 językach Unii Europejskiej, więc oczywiście także po polsku. Ale ponieważ współpracujemy z tysiącami instytucji kultury z całego kontynentu, to nie wszystkie dostępne treści są tłumaczone. Dlatego dostrzeżecie na pewno wiele obcych języków. Ale niech nie zraża Was to przed odkrywaniem strony i jej mnóstwa interesujących pozycji. Zanim zaczniemy wyszukiwać, polecam zjechać odrobinę na dół, gdzie pokazujemy, jak najlepiej odkrywać Europeanę. Tutaj znajdziecie nie tylko wybrane przez naszych kuratorów tematy, ale także nasze wystawy, blog oraz galerie. Zacznijmy może od wystaw. Wystawy to nasze dłuższe opowieści z fascynującymi ilustracjami. I tu możecie znaleźć pozycje w całości w języku polskim. Na przykład wystawę o fenomenie Solidarności albo zajmującą historię muzyki w czasie I wojny światowej lub przegląd tradycji i zwyczajów z różnych europejskich krajów. A może interesuje Was historia kobiet przecierających szlaki w sztuce i nauce? Gorąco Wam polecam rozejrzeć się po wystawach. Wróćmy na stronę główną. Polecane i bloga pozostawiam do Waszej eksploracji. Tymczasem pokażę Wam, co można znaleźć w naszych galeriach. Galerie, jak widzicie, są głównie w języku angielskim. Ale nie szkodzi, bo skupiamy się tutaj na kolekcjach obrazów i zdjęć. W tej chwili galerii jest ponad 100, więc polecam swobodnie je sobie przeglądać, aż coś Was zainspiruje. Na przykład tutaj widzę galerię o deszczowej pogodzie. Klikamy. I oto mamy kolekcję przeróżnych obrazów i zdjęć deszczowych dni z różnych zakątków Europy i świata.
Galerie mają bardzo zróżnicowaną tematykę, więc polecam rozejrzeć się trochę na chybił trafił. Na przykład poszukajmy czegoś na stronie 8. O proszę. Tu mamy fascynujący zbiór zagrożonych gatunków zwierząt i roślin. Jeśli interesuje Was znalezienie czegoś konkretnego, to zawsze u góry mamy ikonkę szkła powiększającego, która oczywiście oznacza wyszukiwarkę. Poszukajmy więc na przykład słowa słoń. Ponieważ przeszukujemy zbiory instytucji z całej Europy, to znajdziemy tu na przykład archiwum filmowe z Czech, ale także naszego swojskiego słonia trąbalskiego. Jeśli chcielibyście wykorzystać jakiś obiekt w całości, na przykład zilustrować swoje opowiadanie, to pamiętajcie, żeby zawsze użyć filtra, czy mogę to wykorzystać. I zaznaczyć tak. Dzięki temu wyniki wyszukiwania będą ograniczone tylko do obiektów znajdujących się w domenie publicznej lub na licencjach zezwalających na ich późniejsze wykorzystanie. Wróćmy na stronę główną. Jeśli macie powyżej 13 lat, to polecam Wam serdecznie założenie konta. Z strony głównej możecie kliknąć na kartę Załóż konto. Tutaj jest wszystko wyjaśnione krok po kroku. Z własnym kontem będziecie mogli zapisywać swoje ulubione obiekty i tworzyć własne kolekcje, prywatne lub publiczne. Ja już założyłam konto i dzięki temu mogłam stworzyć galerię specjalnie dla uczestników konkursu EKoPowieści archiwalne. Mam nadzieję, że Was zainspiruje. Zostawiam Was teraz z galerią i życzę udanych poszukiwań. Powodzenia!